Dark Prince nie zawsze był rycerzem jeżdżącym na swoim czarnym koniu. Zaczynał w grupie Royal Rekrutów, by w końcu stać się jeźdźcem i walczyć na arenie w pojedynkę. Tańsza wersja swojego brata, ale czy z tego powodu można nazwać go gorszym? Dzisiaj poznamy historię jednej z najbardziej wyjątkowych kart. To, co czyni tę kartę bardzo wyjątkową, to fakt dwóch unikalnych statystyk. Pierwsza z nich to oczywiście tarcza, którą posiada tylko kilka innych jednostek. Jednak ten jeździec łączy w sobie drugą bardzo rzadką mechanikę, czyli szarżę. Połączenie obydwu cech u jednej postaci to coś, czego nie spotkamy nigdzie indziej. Po wprowadzeniu do gry Dark Prince był używany w prawie w co trzecim deku przez najlepszych graczy. Najczęściej mogliśmy widywać go w towarzystwie jego starszego brata, z którym wspólnie tworzyli bardzo mocny duet, który możemy oglądać w grze aż do dzisiaj. Ich wspólna moc wynikała z tego, jak bardzo dobrze się uzupełniali. Zwykły Prince zadawał wielkie obrażenia jednemu celowi, podczas gdy drugi bił obrażenia obszarowe. Powodowało to, że na dwóch szarżujących Prince'ów nie było tak naprawdę idealnej kontry. Na swojego pierwszego nerfa nie musiał długo czekać i już kilka miesięcy po wprowadzeniu karty postanowiono zmniejszyć prędkość, z jaką poruszał się w trakcie szarży. To nie zniechęciło graczy do tej karty, a jej użycie było nawet większe niż zwykłego Prince'a. Zaczęło powstawać nowe combo i do towarzystwa dwóch szarżujących Prince'ów doszła jeszcze trzecia karta. Wielu z Was pewnie pomyśli, że był to gigant. Jednak okazuje się, że z dwoma Prince'ami ludzie zaczęli grać Pekkę. Dlaczego karta o tak wysokim koszcie, będąca jedną z najwolniejszych kart w grze, tak dobrze współgrała z dwoma szarżującymi Prince'ami? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Podejrzewam, że Dark Prince dobrze czyścił tańsze jednostki na drodze Pekki, ale to kombo z dzisiejszej perspektywy jest dla mnie bardzo ciężkie do wyobrażenia. W maju do gry został wprowadzony trzynasty poziom jednostek Clash Royale i miało to duży wpływ na naszego czarnego rycerza. Dzięki tym zmianom karty epickie nie dawały graczom już takiej przewagi nad innymi, szczególnie takim, którzy wydawali dużo pieniędzy na tę grę. Karty typu Common oraz Rare miały teraz większe szanse w kontrowaniu kart epickich, dzięki temu, że levele tych kart były bardziej zbliżone do siebie. I choć Dark Prince nie został bezpośrednio znerfiony w żaden sposób, to gracze zaczęli sięgać po niego znacznie rzadziej. Deweloperzy nie mieli wyjścia i w czerwcu otrzymał on dwa wzmocnienia. Pierwszym z nich był buff dla jego obrażeń o osiem procent, ale druga zmiana była znacznie ciekawsza. Od początku gry szarża Prince'a oraz Dark Prince'a znacząco się różniła. Gdy Dark Prince został odrzucony w czasie przyspieszenia, musiał zaczynać swoją szarżę od początku.
W czasie gdy taki Prince nie zważał na żadne przeciwności i dalej sobie szarżował. Od teraz Czarny Rycerz również nie miał przerywanej szarży, tak samo jak jego starszy brat. To jednak nie wystarczyło i wkrótce obrażenia Dark Prince'a zostały zwiększone o kolejne osiem procent. Trzy buffy z rzędu powinny przywrócić kartę do gry, jednak okazuje się, że pomimo wzmocnień nikt z topki nie decydował się go używać. W dwa tysiące siedemnastym roku deweloperzy postanowili zwiększyć zdrowie Dark Prince'a o pięć procent, by w kolejnym patchu zwiększyć jeszcze obrażenia oraz attack speed. Jak sami widzicie, wzmocnień dla Czarnego Rycerza było naprawdę sporo i twórcom zależało, by wrócił on do mety. Zaczął on się pojawiać jako zamiennik Battle Rama w niektórych dekach z trzema muszkieterkami, czy w dekach z golemem lub gigantem. Ale ciężko było nazwać go kartą, która jest w mecie. Double Prince deck z gigantem również zaczynał odnosić swoje sukcesy. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku Dark Prince otrzymał kolejne wzmocnienia, tym razem na zdrowie, szybkość ataku oraz prędkość pierwszego uderzenia. W końcu, po kilkunastu buffach i dwóch latach poza metą, Dark Prince zaczął pojawiać się coraz częściej na wyższym poziomie rozgrywki. Występował z trzema muszkieterkami, w Bridge Spamie, deku z Pekką czy Golemem. Ale tym ikonicznym deckiem, w którym widywany był najczęściej, był Double Prince z Gigantem. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku Dark Prince stał się trzecią, najczęściej używaną kartą w grze, występując prawie w połowie deków. Supercell musiał zrobić coś z tą kartą, a zdecydowano zająć się jego tarczą. Zmniejszono jej wytrzymałość, powodując, że wiele jednostek nie musiało już uderzać dwukrotnie, by zbić tarczę Dark Prince'a. Zmieniło to wiele interakcji i z pewnością osłabiło go w dużej ilości pojedynków. Nie zmieniło to jednak faktu, że Double Prince wraz z Gigantem nadal dominowali w mecie. W kolejnym patchu, ku zdziwieniu graczy, ani jeden z jeźdźców na koniu nie otrzymał osłabienia. Supercell postanowił podejść do nich od drugiej strony, wzmacniając jednostki, które są na nich dobrą odpowiedzią. Stąd pojawił się buff Valkyrie, która naturalnie dobrze radziła sobie z Dark Prince'em, a dodatkowo mogła być jego zamiennikiem w wielu dekach. Co prawda nie posiadała szarży, ale miała taki sam koszt oraz obrażenia obszarowe. To nie zdało się na wiele i Supercell zrozumiał, że Dark Prince nie jest tak dobry przez brak konkurencji, tylko przez to, jak wiele wnosi na arenę z tak niskim kosztem. W maju postanowiono po raz pierwszy wydłużyć liczbę kratek, które Czarny Rycerz musi przebyć, by wejść w tryb szarży. Na rozpędzonego księcia trzeba było poczekać dodatkową sekundę. Gracze Dark Prince'a byli załamani. Dodatkowa sekunda w Clashu trwa przecież wieczność. Nie jest to zmiana zwykłych statystyk, ale czegoś, co jest charakterystyczną cechą tej karty.
Wiele zagrań po tych zmianach trzeba było przeprowadzać inaczej, stawiać go w innych miejscach, by ten zdążył się rozpędzić. Rok dwa tysiące osiemnasty był smutnym rokiem dla Dark Prince'a. Karta posiadała trzydzieści sześć procent win ratio na Grand Challenge'ach i naprawdę ciężko było znaleźć jej swoje miejsce w mecie. Kolejnej zmiany doczekaliśmy się dopiero w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jego splash damage został zwiększony o ćwierć pola, a jego zasięg o jedną piątą. Pozwoliło mu to na bycie znacznie lepszą odpowiedzią na karty typu Swarm. Znacznie lepiej zaczął clearować takie Skeleton Army. Jedna zmiana zmieniła go z jednej z najgorszych kart w grze do takiej z najwyższym win ratio w Grand Challenge'ach. Supercell miał ewidentne problemy z dobrym zbalansowaniem karty, bo albo sprawiał, że był on totalnie bezużyteczny przez wiele miesięcy, albo królował na samym szczycie mety. Po dwóch miesiącach zdecydowano się cofnąć część zmian, zabierając trochę zasięgu oraz obszaru obrażeń. Nie zmieniło to faktu, że Dark Prince zaczął odnajdywać się w zupełnie nowych dekach. Jednym z nich był deck ze Sparkiem oraz Goblin Giantem, ale coraz częściej mogliśmy widywać go z Pekką, tylko tym razem bez swojego starszego brata. Dark Prince sprawnie czyścił drogę dla dużej kupy złomu, która mogła dostać się do wieży przeciwnika. W kolejnych zmianach znerfiono obrażenia obszarowe Czarnego Rycerza, ale także zasięgu Pekki, z którą Dark Prince był grany najczęściej. Spowodowało to spadek jego popularności i to, że coraz częściej gracze szukali innych alternatyw. Szybko został zamieniony na inne jednostki o podobnym koszcie w dekach, w których występował. W dwa tysiące dwudziestym roku Supercell zmienił sposób pojawiania się grupowych jednostek na arenie. Taki Goblin Gang nie pojawiał się już jednocześnie, tylko goblin po goblinie w bardzo krótkim odstępie czasu. Ta zmiana była jednak kluczowa, bo rozpędzony Dark Prince zamiast usunąć wszystkie jednostki naraz, zabijał tylko jedną z nich, co mocno go osłabiło. Po wprowadzeniu do gry Elektrogiganta mogliśmy zobaczyć Dark Prince'a w deku z nim. Bardzo podobnie jak wcześniej występował w dekach z Golemem. Jednak niedługo później powstał nowy deck z ciekawym win condition. Mowa tutaj o Double Prince Graveyardzie, który, powiedzmy sobie szczerze, był dosyć niespodziewanym win condition w połączeniu z dwoma księciami. Po wejściu do gry Goblin Drilla gracze rozkminiali, jaka karta będzie najlepszą kontrą na nowe win condition. Najlepszą odpowiedzią okazał się Dark Prince, który potrafił w pełni skontrować Goblin Drilla. Dark Prince nie tylko dobrze go kontrował, ale również odnalazł się w deku wraz z tym win condition, które było jednym z najbardziej popularnych w tamtym okresie. Po tym jak Drill został osłabiony, ilość Dark Prince'ów na arenie również spadła, jako że byli oni głównie używani jako odpowiedź na ten budynek.
Na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Dark Prince otrzymał lekki nerf do zdrowia oraz drugą, ciekawszą zmianę. Od teraz mógł przeskakiwać przez rzekę zupełnie jak Hog Rider. Było to ciekawym dodatkiem i pomagało w niektórych sytuacjach, ułatwiając mu przedostanie się do wrogiego budynku, by oczyścić drogę dla naszego win condition. Dark Prince różnie radził sobie wtedy w mecie, w zależności od innych jednostek i tego, jakie deki były najpopularniejsze i czy był w nie dobrą odpowiedzią. A kolejnej zmiany doczekał się dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, zmniejszając czas potrzebny do zaczęcia szarży i stał się tym Dark Prince'em, którego znamy dzisiaj.